Siema, witam Was w kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj będzie tak trochę lifestyle'owo i trochę gotowania, bo zrobimy sobie full day of eating, ale najważniejsze, dzisiaj do tych wszystkich, że tak powiem, jegomości dojedzie nowy członek rodziny. Także zabierzemy Was dzisiaj z nami na podróż. Jedziemy z Kasią po nowego członka rodziny. Także myślę, że odcinek będzie ciekawy, bo będzie coś, co lubicie, czyli jedzenie. I tak jak powiedziałem, jedziemy odebrać nowego pieska. Także zostańcie z nami. Ja się zabieram za śniadanie. Oni są jeszcze tego wszystkiego nieświadomi. Także nie wiem, czy dzisiaj nie będę musiał aplikować Majce jakichś tych leków na uspokojenie, bo nie wiem, czy ona drugi raz przeżyje starcie z kimś takim jak Kofi. Także my lecimy ze śniadaniem. Dobra, zabieramy się za pierwsze danie. Pierwszym daniem będzie omlet. Ja śniadania z reguły lubię na słodko. Czasami mi się zdarzy zjeść na słono, ale też lubię czasami właśnie, tak jak mówię, na słono, ale z reguły na słodko. No i teraz tak, co tutaj mamy? Będziemy używali tutaj białek jaj, kakao, malinki, aromat, mąka ryżowa. I teraz generalnie ja już to mam wszystko zblendowane. Z racji tego, że Kasia, mistrz aparatu i operator, nie włączyła nagrywania, także pierwszy materiał poleciał do kosza, bo go nie było. Także ja tu mam to wszystko już zblendowane i teraz to wszystko sobie po prostu już wyleję na patelnię. I teraz generalnie jeszcze o czym tam mówiłem, spróbuję to wszystko odtworzyć, tak jak to było powiedziane. Ja patelnię mam posprejowaną pamem. I teraz jeżeli byście ten omlet mieli za bardzo suchy, to możecie do tej masy dodać sobie albo jakiegoś kefiru, albo jakiegoś skyra, czegoś, co wam to po prostu zrobi bardziej mokre, lub użyć innej mąki, bo mąka ryżowa ma to do siebie, że ona jest trochę sucha. Także no, Czarek wam to potwierdził. No co jest, Czarku? Także ja się zabieram za smażenie, parę minut z jednej strony, parę minut z drugiej strony. Pokażę wam jeszcze, jak ja przewracam omleta, bo z tym też często macie problem i potem już pokażę wam, jak będzie wyglądało gotowe danie. I następny posiłek zrobimy już sobie na drogę, bo planujemy rano zaliczyć spacer z Kofim i o 9 chcemy wyjechać po nowego pieska. Mój patent na przewracanie omleta wygląda w następujący sposób. Biorę sobie łopatkę, podważam tego jegomościa i teraz robię to w ten sposób, że cyk, cyk. Chwila jeszcze z tej strony i omlet będzie gotowy.
No i tak się prezentuje już gotowy omlet. Na górze są malinki. To jest wszystko polane masłem migdałowym. Także ja się zabieram do jedzenia i widzimy się już w posiłku, który będę ze sobą zabierał na drogę. Dobra, i teraz posiłek na wyjazd będzie się składał. Tu już mam ugotowany ryż, skyr, kukurydza, sałata, tuńczyk, oliwa z oliwek. I to jest generalnie, jak już macie ugotowany ryż, to to jest mega szybki przepis, także zaraz Wam pokażę, jak to się wszystko robi. No i teraz procedura jest dziecinnie prosta, bo bierzecie sobie, moment, muszę sobie wziąć wagę. A więc tak, do ryżu ja sobie dodaję 1,5 grama soli. Do tego poleci pieprz. Do tego dorzucę sobie zioła prowansalskie. I do tego oczywiście wrzucimy sobie skyra. Generalnie perfekcyjnie by tu było dorzucić majonez. Możecie dodać po prostu ten majonez light, aczkolwiek ja preferuję coś, co mi podbije białko, bo tutaj będę miał tylko tego tuńczyka, a w puszce tuńczyka mam trochę mało. Do tego poleci kukurydza. Elegancko, idealnie. No i teraz co? Wszystko po prostu ze sobą mieszacie. Dodajecie tuńczyka, dodajecie oliwę z oliwek i pokrojoną po prostu sałatę. Generalnie ja sałatę dorzucam z tego powodu, że lubię, ale jest to taki game changer, bym powiedział. Jeżeli jesteście na przykład na redukcji, to taka sałata Wam dość mocno podbije objętość tego posiłku, więc ja sobie po prostu lodową sałatę skroję, do tego dorzucę tuńczyka i zaraz Wam pokażę, jak już będzie wyglądało gotowe danie. Potem zbieramy się z Kofim na spacer, żeby jeszcze przed wyjazdem się z nim przejść. No i lecimy po nowego towarzysza. No i gotowe danie prezentuje się w następujący sposób. Widzicie, było tego dosyć mało, a ta sałata nam fajnie podniosła objętość. Szybki, smaczny posiłek. My się zbieramy na spacer i wyruszamy w drogę.
Dobra, dojeżdżamy powoli na miejsce. Już, że tak powiem, trochę podekscytowani, no nie umiemy się doczekać, bo w sumie tydzień wcześniej, półtorej tygodnia wcześniej byliśmy pierwszy raz w tej hodowli oglądać tego pieska, także no, zostało nam jeszcze jakieś parę minut drogi. Dojechaliśmy w bardzo fajne tereny, Wisła, górzyste tereny. Czasami tutaj przyjeżdżamy na weekendy, bo można bardzo fajnie odpocząć. Także widzimy się już, jak będziemy z nowym członkiem rodziny wracali z powrotem do domu. Dobra, misja wykonana, jesteśmy już w domu. I co? Idziemy z Kofim zapoznać się z jego nowym kolegą.
Co to za pieseczek? No cześć! Cześć, Kofi. Co to za pieseczek?
Pierwsze spotkanie. No, Kofi, chodź się przywitać z nowym kolegą. No chodź tu się pokaż. Taki z ciebie przystojniak.
Kofi.
Taki z ciebie przystojniak. Kofi, nowy kolega.
Co to za pieseczek?
Kofi, nowy kolega?
Co to? Co? Ostrożny taki.
No chodź. Kto to Kofi jest? Co? No i ja już zmierzam do kuchni, korzystając z chwili wolnego. Zrobię sobie od razu kolejny posiłek. Kolejnym posiłkiem będą, powiedzmy, takie, można powiedzieć, burgery, aczkolwiek ja bułek chyba nie będę podpiekał, bo mam świeże bułki. Zawsze możecie sobie podpiec, jak chcecie. I już Wam pokazuję, co na ten posiłek będzie się składało. No i tutaj mamy składniki: warzywka, bułki, mięso, ser.
I tutaj macie Czarka polującego przez okno na... Na co? Co ty tam, Czarku, widzisz? No, Czarek na coś poluje, ale jeszcze nie wie na co. Bo ty głodny, co? Co to się dzieje, Czarku? No, także Czarek wam poopowiadał, co tam chciał poopowiadać. Ja się zabieram za sklejanie tego wszystkiego. Pierwsza rzecz, zawsze zabieram się za przyprawienie mięsa. Ja go przyprawiam zwykłą przyprawą do kurczaka pikantnego, tą taką lidlową. Tak mi to najbardziej jakoś podchodzi, smakuje. I wezmę sobie połowę tej paczki, bo drugą połowę jeszcze będę miał do innego dania. Więc myślę, że na oko to powinno... O, idealnie. Widzicie, jakie oko? Lata doświadczenia w ważeniu produktów. Ale tak nawiasem mówiąc, ostatnio się śmiałem, jak byliśmy na zawodach bodajże Paulinie od Bartka, czy tam nawet Bartkowi. Mówiłem, jak u mnie wygląda ważenie produktów, że czasami nawet mi się zdarzy kubek z wodą położyć na wagę. Także no to już jest chyba kwestia przyzwyczajenia. Ja sobie z tego zrobię, bo bułki będą dwie, więc z tego sobie zrobię dwa burgery, dwa takie kotlety. Najpierw to sobie łyżką wymieszam, żeby za bardzo się nie brudzić. I potem ja robię taki patent, zawsze jak formuję sobie te placki burgerowe już, wybaczcie za Czarka, ale on tam dalej ma jakieś nieporozumienie. Jak robię sobie te placki burgerowe, no to po prostu lekko sobie zawsze zwilżę ręce wodą, żeby mi się to nie przyklejało do wody. Więc to macie taki patent ode mnie. Ja sobie to teraz elegancko podzielę na pół. Patelnię już rozgrzewam ją na pamie, czyli tym takim tłuszczu w sprayu. Ja jakoś zawsze na tym smażę, już się po prostu do tego przyzwyczaiłem. Także nawet jak mam jakąś oliwę w posiłku czy coś takiego, to wolę sobie nią polać ryż lub coś w tym guście, lub kaszę jaglaną. Uwielbiam w ogóle kaszę jaglaną. I tu pozdrowienia dla Dawida Cnoty, bo on też ma taką fazę na kaszę jaglaną, też mi kiedyś mówił, że lubi. I powiem wam, nie ma nic lepszego niż kasza jaglana przyprawiona fajnie solą i polana oliwą z oliwek. Niby taka prosta rzecz, ale no mi naprawdę bardzo, bardzo smakuje i podchodzi. I teraz ja, żeby po prostu nie tracić czasu, od razu sobie zrobię, najpierw sobie wytrę ręce. Możecie trochę słyszeć te smażące burgery, mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzać.
Ale ja od razu na tą samą patelnię wrzucę sobie pieczarki, żeby już po prostu zaoszczędzić czasu. Także ja skroję pieczarki, albo i skroimy. Widzieliście teraz to? To jest właśnie ulubiona pozycja od Czarka. Moje barki. Teraz się, Czarek, ładnie do kamery przywitaj. Dobra, ja sobie wrzucę jeszcze jedną pieczarkę, podsmażę to wszystko, skleję w całość i pokażę Wam już, jak będzie gotowe, jak będą wyglądały gotowe burgery. No i tak się prezentują gotowe burgery. W jednym mam ten sos, ale tego tylko odrobina, bo to ma dosyć sporo kalorii. W drugim mam ten sos. Tu mamy kolę, a tu Czarek czegoś się domaga. Co chcesz, Czarku? No tak. No tak, Czarku. Co? Zabieramy się za jedzenie. Dobra, ja idę jeść, bo już mi normalnie ślinka cieknie na sam ten widok. No i dobra, płynnie przechodząc do kolejnego posiłku. Co tutaj mamy? Mamy tutaj łosia, łososia. Promka w Lidlu, więc stwierdziłem, czemu by nie. Do łososia polecam ziemniaczki i rybę, i ziemniaki zrobię w airfryerze. I tutaj mam mrożony brokuł i mój patent na mrożony brokuł jest taki, że biorę wrzątek, zalewam to wrzątkiem i na jakieś 4 minutki do mikrofali i to się spokojnie podgotuje. Więc ja się zabieram za włożenie tego do mikrofali. Ogarnijcie sobie łososia, dajcie mi chwilę. Dobra, włączymy na 4 minuty i zobaczymy, co z tego będzie. I teraz, jeżeli chodzi o samego łososia i przyprawienie go, o chwila, bo tu mam jakieś nieporozumienie z tym opakowaniem, to ja go po prostu sobie najpierw odkroję ze skóry, zobaczę, ile tego będzie. Mniej więcej wziąłem taki kawałek 50 gramów zapasu, bo przypuszczam, że tyle sama skóra będzie ważyła. Więc zaraz to sobie sprawdzimy. I jeśli chodzi o samego łososia, no to ja prawdopodobnie polecę samą solą i samym pieprzem. Nie będę tutaj nic kombinować. I to wszystko sobie na koniec poleję takim sosem z jogurtu naturalnego. Ja to robię w bardzo prosty sposób, że jogurt naturalny mieszam sobie przeważnie z jakimiś ziołami prowansalskimi, trochę soli, trochę pieprzu. Możecie też sobie dodać do tego czosnku, ale musicie być świadomi, żeby wtedy nigdzie już nie wychodzić. Więc ja to sobie zrobiłem Z ziołami prowansalskimi, tak jak mówię, to robię przeważnie, ale tym razem udało mi się kupić w Lidlu jakieś takie zioła greckie, więc sypałem do tego sobie te zioła greckie i bardzo fajnie się to komponuje. Więc mam ten jogurt wymieszany z tymi ziołami i tak używam sobie tego po prostu 20 gramów, których nawet Wam powiem szczerze nie liczę, bo no ile tam tych kalorii będzie z tego jogurtu, raptem parę, więc się tym już nie przejmuję. I ile my tu mamy? 177. Widzę jakieś ości. Od razu to powyciągam, żeby mi to nie przeszkadzało w jedzeniu. Więc ja sobie to dokładnie jeszcze do końca poobieram, przyprawię i zaraz Wam pokażę resztę procedury, bo w tym airfryerze naprawdę nie ma z tym wiele roboty. Dobra, mamy gotowe. Tu mamy łososia, tu mamy ziemniaki. Wszystko sobie wrzucimy do airfryera. Jedynka, ryba, start, dwójka, frytki, start. No i mamy 18 minut do gotowego posiłku. Brokuły już mam też zrobione, zaraz je sobie odcedzę, więc widzimy się już w gotowym daniu. No i danie mamy gotowe. Tak się oto prezentują fryty z airfryera. Tutaj mamy, tak jak mówiłem, brokuł z tym jogurtem naturalnym. I tutaj mamy łososia posypanego szczypiorkiem i czarka czyhającego na to, aż coś spadnie. Ale czarku, nic nie spadnie. Nawet jak się będziesz tak łasić, to nic nie spadnie. Dobra, ja się zabieram za jedzenie i widzimy się w kolejnym posiłku. Lecimy z następnym posiłkiem. Następny posiłek to nie będzie jakiś szczyt finezji, ale powiem Wam szczerze, że ja bardzo lubię zwykłą, prostą owsiankę. I tą owsiankę ja też <clears throat> robię w mikrofali, więc wrzucam tutaj sobie płatki owsiane. I generalnie ja bardzo lubię płatki owsiane na mleku, ale z racji tego, że zwykłego mleka gdzieś tam nie używam, z racji moich problemów skórnych, to używam po prostu takiego bionapoju kokosowego. Ja wiem, że mógłbym użyć jakieś tam owsiane, sojowe i tak dalej, ale ten napój kokosowy, on ma na 100 ml 18 kalorii, czyli tyle co nic. Tu oczywiście dodaję sobie, ja do każdego posiłku dodaję sobie około grama soli, żeby gdzieś tam dziennie te 10 gramów tej soli mieć, bo bardzo dużo osób o tym zapomina. Do tego leci słodzik.
Jakoś mi nie chce wypadać. Ja używam tagatozy, bo najmniej, że tak powiem, mi sprawia jakieś tam problemy jelitowe. Po niej totalnie mi się nic nie dzieje. Wracając do tej soli. Bardzo dużo osób zapomina o tym soleniu, o tej soli w diecie. Ćwicząc siłowo, musicie pamiętać o tym, jeżeli te treningi są oczywiście wymagające, bo trzeba rozróżnić tych ludzi chodzących na trening i ludzi chodzących na siłownię, więc jeżeli chodzicie na trening i naprawdę zostawiacie tam hektolitry potu, robicie ten trening bardzo ciężki, no to wypadałoby ten sód w diecie uzupełniać. Bardzo dużo osób, które się do mnie zgłaszają, często nie soli, bo mają jakieś takie przekonanie, nie wiem skąd ludzie to biorą, tak samo jak przekonanie z kawą, że kawa gdzieś tam powiedzmy wypłukuje magnez. Okej, ona ten magnez wypłukuje, ale jednocześnie dostarcza go tyle, że jakby bilans zysków i strat i tak jest na plus dla kawy. Więc nie bójcie się używać soli, bo sól jest naprawdę potrzebna. Jeżeli będziecie mało solili, nie będziecie tej soli używali tyle, ile powinniście, rozregulujecie sobie gospodarkę sodowo-potasową, co może być niebezpieczne, więc skupiajcie się naprawdę na tym, jeżeli faktycznie gdzieś tam macie ciężkie treningi. Odwieczne pytanie, ile wody do kleiku, więc ile wody do płatków. Ja tutaj mam 90 gramów płatków i nalałem do tego jakieś 600 ml wody. Ja teraz generalnie, jeżeli chodzi o posiłki, staram się tych posiłków przy współpracy z Sasem używać. Staram się tych posiłków przy współpracy z Sasem robić tak powiedzmy mniej objętościowe, bo dużo bardziej gdzieś tam te posiłki mnie trzymają, bo mam ten tłuszcz w tej diecie. Tłuszcz oczywiście gdzieś tam spowalnia opróżnianie żołądka, więc czuję większą sytość i czuję się naprawdę dużo, dużo lepiej. Więc dla osób, ja to wszystkim moim podopiecznym tłumaczę, którzy sobie liczą sami kalorie, dla osób, które liczą same kalorie, ja czasami robię coś takiego, że po prostu, moment, bo mi się tu czarek tak dobija, po prostu robię coś takiego, że od czasu do czasu mówię im, żeby mi podesłali jakieś screeny z tej aplikacji, w której liczą i kontroluję, czy faktycznie oni rozkładają gdzieś tam ten tłuszcz na wszystkie te posiłki, żeby nie mieli faktycznie jakichś tam posiłków beztłuszczowych, już wiecie, dla samego zdrowia, bo ja wychodzę z założenia, że można Zrobić dobrą formę, nie tracąc gdzieś tam zdrowia, a wybitne jednostki mogą zrobić nawet formę startową, trzymając się gdzieś tam dobrego zdrowia. Czym dobry przykład, daleko nie trzeba szukać, jest Bartek. Myśmy redukcję skończyli na 3000 kalorii, co to jest no, niewykonalne u większości gdzieś tam osób. Bartek nie był jakoś tam nawet super zmęczony, więc nie przedłużając, ja się pozbywam czarka, wrzucam to do mikrofali i pokażę Wam już, jak będzie wyglądał gotowy posiłek. Owsianka gotowa. Oszczędziłem już Wam całego procesu aż wymieszania białka i dodania do tego reszty produktów, bo to nie jest zbytnio skomplikowane. Jedyne co ja zawsze białko dodaję, jak już to trochę ostygnie. No i tutaj macie gotową owsiankę. Może Wam oświecę światło, bo nie wiem, czy będzie widać. Wygląda to w następujący sposób. Mamy tutaj płatki owsiane, na górze mam polane to mlekiem kokosowym light, żeby uzupełnić tłuszcze. Białko mam oczywiście wymieszane, płatki owsiane wymieszane z białkiem i na górze brzoskwinie z puszki. W pojemniku pakuję to i my wychodzimy z domu i widzimy się już przy ostatnim posiłku przy kolacji. No i tym sposobem przechodzimy do ostatniego posiłku. Ostatni posiłek będzie słodko-słony, bo na kolację w dniu nietreningowym mam tak naprawdę największy posiłek. Lubię go sobie podzielić na słodkie i słone. I będzie to spaghetti z kleikiem. I tutaj mamy tak, gotowy makaron. Mam tutaj mięso mielone, cebulę, pieczarki, pomidory w puszce, przyprawy i cebulkę na samą górę. No i teraz na patelni już sobie rozgrzewam oliwę z oliwek. Najpierw sobie wrzucę cebulę, do tego polecą pieczarki, mięso sobie przyprawię oczywiście pikantną przyprawą i za chwilę Wam pokażę, jak będę przyprawiał te pomidory. I teraz jeżeli chodzi o pomidory w puszce, ja sobie to przyprawiam tak. Daję tutaj do tego gram soli, do tego dodaję przyprawę do pizzy, taką ziołową. I na sam koniec może Was to zdziwić, ale oczywiście dodaję cynamon. Bardzo fajnie się to łączy z cynamonem. Polecam Wam kiedyś spróbować jakąś taką passatę pomidorową czy coś w tym guście z cynamonem, bo naprawdę robi robotę. Tego jakoś super dużo tutaj nie sypię. No i to sobie wszystko wymieszam. Zaraz dorzucę do indyka na patelnię pieczarki, podsmażę, zaleję to wszystko tymi pomidorami. No i wylewam to już na makaron. Co do robienia kleiku, to już Wam chyba nie muszę pokazywać, jak to się robi, bo po prostu zalewam go wodą, wrzucam do mikrofalówki. Ostatnio w kuźni wziąłem sobie nowe kleiki z Seven Nutrition i powiem Wam szczerze, że chyba są w sumie, jeżeli lubicie bardzo słodkie, to każdy smak powinien Wam smakować, bo robią się i fajne, gęste, jak je podgrzejecie w mikrofalówce, i są bardzo słodkie, a ja lubię bardzo słodkie, także polecam Wam spróbować. Dobra, ja kończę ten posiłek i pokażę Wam, jak już to będzie wszystko wyglądało złożone do kupy. Mój posiłek już jest gotowy i tak jak tutaj widzicie, mam tutaj zrobione te spaghetti, do tego mam kleik i teraz tak, ten posiłek ma 15 gramów tłuszczu, więc w kleiku mam 20 gramów gorzkiej czekolady, tutaj mam 5 gramów oliwy. No i tak się prezentuje moja micha szczęścia, że tak powiem, na kolację. No i myślę, nie przedłużając, mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się podobał, że spodobał Wam się nowy członek rodziny. Napiszcie w komentarzu, czy podoba Wam się nasz nowy towarzysz, bo myślę, że będzie ciekawe przeżyć drugi raz to samo, całe szkolenie gdzieś tam, tak jak żeśmy mieli z Kofim i tak dalej. Także czekają nas na pewno jakieś intensywne miesiące, ale myślę, że damy radę, a Kofi przynajmniej będzie miał kompana do zabaw. Także można powiedzieć, że od tego vloga już relacje wszystkie, które gdzieś tam wrzucamy z Kofim i ze zwierzakami, będą o jednego członka rodziny więcej. Także nie zapomnijcie o subskrybowaniu, udostępnianiu kanału, lajkowaniu, jakimś fajnym, strategicznym komentarzu dla zasięgu i widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia.